Hej aloha, ja jestem Maciej z My Ukulele World. Znajdujemy się w białostockim sklepie muzycznym Duet, a w dzisiejszej cotygodniowej szybkiej lekcji ukulele, zgodnie z waszym głosowaniem, pokażę wam, jak zagrać kawałek Broly od White'a 2115. Piosenka nie jest trudna, zaledwie trzy podstawowe akordy, jednak musimy pamiętać, że musimy mieć zaplecioną czwartą strunę z niskim G. Inaczej poprawnie nam to nie zabrzmi. Przejdźmy do naszych akordów. Naszym pierwszym akordem potrzebnym do zagrania kawałka Broly jest to akord G-moll. Dociskamy strunę pierwszą na progu pierwszym, strunę drugą na progu trzecim i strunę trzecią na progu drugim. Drugi akord to F-dur. Dociskamy strunę drugą na progu pierwszym i strunę czwartą na progu drugim. No i ostatni, trzeci akord d-moll. Struna druga próg pierwszy, struna trzecia oraz czwarta próg drugi. Akordy już znamy. Ich kolejność przez całą piosenkę jest dokładnie taka sama, jak przed chwilą wam pokazałem. G-moll, F-dur oraz D-moll. I tak zapętlamy przez całą piosenkę. Jeżeli chodzi o bicie, tutaj nieco inaczej. Na G-mollu uderzamy strunę czwartą, trzecią, drugą, pierwszą. Na strunę pierwszą dokładamy mały palec na próg trzeci. Uderzamy, zabieramy go w taki sposób, by struna nam wybrzmiała. Zabieramy wskazujący palec ze struny pierwszej, tak by została pusta, uderzamy i dokładamy go z powrotem, ale z takim impetem, by nam wybrzmiało. Zobaczcie. Schodzimy na F-dur, uderzamy czwarta, trzecia, druga, pierwsza i na d-molu czwarta, trzecia, druga. Może najpierw zagram to w nieco zwolnionym tempie, a następnie przyspieszę do oryginału. Sklep muzyczny Duet, ulica Legionowa 9/1, lokal 128, Białystok. Największy wybór ukulele na Podlasiu.
I przyspieszmy. Po chwili treningu nie powinno to Wam sprawiać żadnych problemów. Może dla lepszego zobrazowania naszej wersji ukulele puszczę Wam fragment coveru, który mogliście już widzieć w piątek na naszym kanale.
Yeah. To młody white. To młody white. To młody. To młody white. To młody white. Gang, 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 gang.
Nienawidzę pytań typu, co sądzę o kimś tam. Jak im powiem prawdę, no to będę miał. Żaden z nich nawet nie wie, co to dystans. A ja wiem, 50 kalibra. Nie szukaj na winklach, ani na winylach, bo jestem na linkach albo czerwonych dywanach. Nie po to, żebym błyszczał, żebyś ty rozkminiał. Jakim cudem to wpuścili na salony chama, całe moje życie to jest pierdolony freestyle. Nie pamiętam, kiedy by tu byłem na czas. Jak chcesz, to się spytaj. Jarka, Agaty, Szymana, Solara, potwierdza na bank. W ogóle mam w kutasie hajs. Jak nie będzie, to nie. Zrobiłem to, żeby mieć fun. Jak wszystko uda się nam, to w końcu odpocznę i minie mi stres. Mam 24 lata, furę za pół boli. Konto duże, eko na nim. Mam nową bluzę, mam nowych kumpli, mam parę wrogów, ale chuj na nich. Zimna noc, szybkie auta, duża stajnia, w niej dużo koni. Nie lubię pytać.
Wie pan, dlaczego zatrzymanie?
Tak, bo ci dałem dogonić. Mam zielone włosy, tak jak Joker albo Broly. I w sumie zgadza się to trochę, bo w mojej roli chciałby być co drugi chłopiec. Bo widzą hajs, bo widzą uśmiech, bo lubią nas, bo widzą sukces, ale nie widzą, jak to boli.
Młody broly, jestem wkurwiony. Broly, zielone włosy. Broly, bo nie mam dosyć. Broly, tak dużo mocy. Broly, spójrz mi na oczy. Broly, zmieniali Broly.
I to by było wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Jeżeli materiał Wam się spodobał i chcecie więcej tego typu lekcji ukulele, zostawcie łapkę w górę, to motywuje do działania. Wpadnijcie także na nasze społecznościówki, a w szczególności na prężnie rozwijającą się grupkę Ukulele Maniacy. Tam zawsze coś ciekawego się dzieje. Instrument, jaki wykorzystałem przy coverze oraz lekcji ukulele, jest to cascha HH2430E, która jest dostępna w białostockim sklepie muzycznym Duet. Na dziś to tyle. Widzimy się w przyszłą niedzielę na lekcji ukulele. Trzymajcie się. Cześć!
Młody broly, jestem wkurwiony. Broly, zielone włosy. Broly, bo nie mam dosyć.
Tak dużo mocy. Broly, spójrz mi na oczy. Broly, senority. Broly.